Już tak? Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Pozwólcie, że w imieniu organizatorów, to jest Regionalnego Zespołu Śpiewaczego Jaśkowiczanie i Miejskiego Ośrodka Kultury, jak również i wykonawców dzisiejszego spotkania, to jest dzieci ze Szkoły Podstawowej nr 4 w Jaśkowicach, młodzieży z Gimnazjum nr 2 w Orzeszu Zawadzie, naszych ministrantów. Serdecznie i gorąco Państwa witam. Witam władze naszego miasta w osobie pana burmistrza Andrzeja Szafrańca, w osobie przewodniczącego Rady Miejskiej pana Jana Macha, wiceprzewodniczącego pana Eugeniusza Szale. Witam również naszego szanownego księdza proboszcza, naszych radnych. Witam panią dyrektor Miejskiego Zespołu Oświaty, panią magister Annę Czarnacką i wszystkich państwa, których tutaj mamy zaszczyt gościć. Serdecznie i gorąco witam. Chciałam jeszcze zaznaczyć, że po raz pierwszy Jaśkowiczanie mają w programie właśnie Misterium Męki Pańskiej. Jest to nasz debiut. Już wielokrotnie występowaliśmy tutaj na tej scenie z przeróżnym programem, najczęściej właśnie z programem bożonarodzeniowym, a dzisiaj po raz pierwszy żeśmy postanowili zrobić coś w innym klimacie. Dzisiaj, szczególnie dzisiejsza niedziela ku temu sprzyja, także ja myślę, że to nasze dzisiejsze spotkanie będzie również wyrazem naszej wiary, naszej miłości, naszego przeżywania tego wielkiego tygodnia Męki Pańskiej i Zmartwychwstania. Życzę miłych przeżyć. Dziękuję.
Moc ludu w Jerozolimie na żydowskie święta, na wzgórzach pod szałasami dolina zajęta. Przy każdej bramie do miasta jest tysiące ludzi, popychanie, gwar i hałas zdziwienia nie budzi. Ze wschodu z góry oliwnej wielki śpiew się wznosi, grzmiące głosy i moc tłumu entuzjazm podnosi. Hosanna na wysokości!
Hosanna na wysokości! Hosanna na wysokości! Hosanna na wysokości!
Chwała Panu w niebie!
Chwała Panu w niebie! Chwała Panu w niebie! Chwała Panu w niebie!
Królestwo Boże nadchodzi!
Królestwo Boże nadchodzi! Królestwo Boże nadchodzi! Królestwo Boże nadchodzi!
Wychwalamy Ciebie!
Wychwalamy Ciebie! Wychwalamy Ciebie!
Wychwalamy Ciebie! Jest wśród nas posłaniec Boga. On synem Dawida, niech dziś naród Izraela chwałę Jemu odda. Wjeżdża Jezus na osiołku wśród śpiewu i wesela. Złotą bramą w mury miasta radość tłumu rozpiera.
Idzie mój Pan, idzie mój Pan, On teraz biegnie, by spotkać mnie. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, On teraz biegnie, by spotkać mnie. Mija góry, łąki, lasy, by w komunii stał się cud. On chce chlebem nas nakarmić, by nasycić życia głód. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, On teraz biegnie, by spotkać mnie. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, On teraz biegnie, by spotkać mnie.
Osanna na wysokości!
Hosanna na wysokości!
Nadszedł dzień Czaśników, w którym należało ofiarować Paschę. Jezus posłał Piotra i Jana z poleceniem: idźcie i przygotujcie nam Paschę.
Byśmy mogli ją spożyć. Oni go zapytali: gdzie chcesz, abyśmy ją przygotowali? Odpowiedział im: oto, gdy wejdziecie do miasta, spotka się z wami człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim do domu, do którego wejdzie, i powiedzcie gospodarzowi: nauczyciel pyta cię, gdzie jest izba, w której mógłbym spożyć paschę z moimi uczniami? On wam wskaże salę dużą, usłaną, tam przygotujecie. Oni poszli, znaleźli tak, jak im powiedział, i przygotowali paschę.
Zgromadzeni na modlitwie z Panem swym, wieczerniku jak kiedyś Piotr i Jan. Celebrujmy tajemnicę wiary wraz, siejmy miłość i nadzieję wokół nas. Celebrujmy tajemnicę wiary wraz, siejmy miłość i nadzieję wokół nas. O nasz Panie i Zbawicielu świata, Twoja łaska nam pomaga w życie iść. Niechaj słowo Twe boskie nas umacnia, a stół chleba pokrzepia ciało Twe, a ujrzymy Ojca dom. Zgromadzeni na modlitwie z Panem swym, wieczerniku jak kiedyś Piotr i Jan. Celebrujmy tajemnicę wiary wraz, siejmy miłość i nadzieję wokół nas. Celebrujmy tajemnicę wiary wraz, siejmy miłość i nadzieję wokół nas.
Gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami, zanim będę cierpiał. Już jej więcej spożywać nie będę. Pozwól, Piotrze, chcę umyć wam nogi.
Panie, nie pozwolę, abyś mi służył.
Jeżeli cię nie umyję, nie będziesz mógł być ze mną. Wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Dałem wam przykład, abyście i wy tak czynili.
Zdjął z siebie płaszcz, w którym chodził, sięgnął lniane płótno. Schyliwszy się, mył im nogi, patrząc na nich smutno.
So that waking might not find you.